Balbina, Balbina, ¿qué, qué es lo que pasa?
Balbino? Co się dzieje?
Acabo de ver desde mi cuarto a Juan Miguel que salía en su coche con esa mujer, con el Cris y con mi nieta Mayita.
Widziałam, że Juan Miguel wyjeżdża z guwernantką i moją wnuczką. Dokąd jadą?
¿A dónde van?
Nie do szpitala, bo nie zabieraliby Majity.
No creo que lleve de nuevo a esa mujer a la clínica porque no llevaría a Mayita. No, señora Onelia, no van a la clínica.
Nie jadą do szpitala. Panna Blanka, Maita i pan doktor jadą na ślub Israela.
La señorita Blanca, Mayita y el señor van a una boda. Sí, se casa Israel.
Dlaczego przyszła pani tak wcześnie? To tajemnica. Boli mnie noga. Kuleję i nie chcę, żeby wszyscy to widzieli, bo pomyślą, że jestem kaleką.
Porque van a decir que estoy tan viejita que ya no puedo caminar.
Ay, Cande.
Oye, déjame te pongo.
Ay, qué cosas. Se ven como más... Eh... Buenas, buenas, buenas.
Dzień dobry.
Buenas.
Dzień dobry.
Adiós.
I do widzenia.
Gracias, adiós.
Pochwalony.
Gracias.
Jest ten typ. Widziałam. Ale uparty. Gapi się na ciebie. Oby Eduardo nie przyszedł. Kocha? Nie kocha. Kocha? Nie kocha.
Ay, ya llegó Marichuy.
Przyszła Marichuy.
Qué linda se ve.
Jak ślicznie wygląda. Jest coraz ładniejsza. Podziwiamy, jak pięknie wyglądasz. Dziękuję. Jak się macie? Zaraz zacznie się ceremonia. My będziemy następni.
¿A qué hora empieza esto?
O której to się zaczyna?
Ay, miren.
Patrzcie. Przyszedł drużba.
Sí. Ah, sí, pues sí, ¿verdad?
Wcale nie ma dużo ludzi, ale wszyscy się na mnie patrzą.
No, pero todos me están viendo.
Bueno, creo que has causado una pequeña conmoción.
Wprawiłaś ich w osłupienie.
¿Nerviosa?
Spięta?
Sí, un poco, pero menos de lo que yo creí.
Trochę, ale mniej niż myślałam.
Pásate con mis tíos delante, yo me voy al altar.
Usiądź z moimi krewnymi, ja stanę przy ołtarzu.
Malita, quédate con con mis tíos, ¿sí?
Gracias.
Państwo młodzi.
Vienen los dos juntos.
Idą razem. Dziwne. Zwykle młodzi przybywają osobno.
Bueno, mamá, lo importante es que están ambos, que ninguno faltó, ¿verdad?
Najważniejsze, żeby zjawili się oboje.
Marichuy, acércate, que tú eres la madrina.
Pamiętaj, że jesteś druhną.
Ah, sí.
Świadkowie stają za młodą parą.
Como siempre.
Jak zawsze.
¿Cómo?
Co?
Hermosa.
Piękna. Weźcie się wszyscy za ręce. Wszyscy biorą się za ręce. Witam was z radością, moje dzieci. Was, którzy z radością przyszliście tu, by połączyć się w sakramencie małżeństwa. W czasach zamętu i braku miłości cieszy widok młodych ludzi pragnących błogosławieństwa Bożego, by scementować na wieczne czasy łączące ich uczucie. Znaczy to, że wartości duchowe wciąż żyją w sercach młodzieży.
A miłość w świecie konsumpcji i wygodnictwa pozostaje słodkim, pięknym uczuciem, którym Pan obdarował ludzi, aby żyli w harmonii i nadziei na wieczne szczęście.
Otorgó al ser humano como un don especial, fuente de armonía y esperanza y promesa de anhelada felicidad.
A donde vayas tú, y es que nadie más me mira como tú, solo tú eres tú.
Przepiękne mieszkanie. Gratulacje, Becky. Masz dobry gust. Dziękuję. Byłam smutna, kiedy je urządzałam, bo myślałam, że robię to dla innej. Udało ci się, bo włożyłaś w to całe serce. Ojciec Anselmo powiedział wiele pięknych słów o miłości. Mówicie o mnie? Mamie podobało się to, co powiedział ojciec podczas ceremonii. Na naszym ślubie pragniemy usłyszeć coś równie pięknego. Oczywiście.
Pues
Jest już szampan. Najpierw młoda para.
Gracias, querida. Realmente, Blanca, como
Blanco, kiedy pojawiłaś się w kościele umalowana i bez okularów, wzbudziłaś zachwyt.
De manera tan diferente, te veías guapísima.
To prawda. Co za przemiana. To dzięki doktorowi. Wyleczył mnie z fobii i kompleksów. Pewnie cię to cieszy.
Claro que sí, Claro que sí.
Oczywiście. Pacjentka jest już zdrowa.
Salud por eso.
Wypijmy za to. To ja mam największe powody do radości. Uwielbiam śluby, ale wzruszenia są męczące. Najchętniej poszłabym spać.
Ay, Cande, pero
Proszę zostać. Maryciuj, chodź. Chyba możemy już iść. Za wcześnie. Pomogę Becky podać przekąski. Chodź ze mną.
Co to ma znaczyć? Co? Znowu jesteś Yvette, czy też udajesz ją, żeby doprowadzić mnie do szaleństwa? Wytłumacz mi swoje zachowanie.
Soy Blanca, Omar.
Jestem